Razem z nami są już, uwaga, nie z tej planety, Morświn Kapuściński i pół człowiek, pół glut Podkowiński. Dzień dobry panowie.
Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Twórcy YouTube'owego kanału TheMontaże, na którym można znaleźć, ja to chyba bym określił jako takie filmowo-muzyczne mashupy, bo cały myk w waszej twórczości polega na tym, że bierzecie jakieś filmy, które są w internecie od dłuższego czasu, filmy sprzed lat i dodajecie do nich odpowiednią muzykę, która absolutnie zmienia klimat, zmienia wydźwięk tego dzieła. Nie nazwałbym tego po prostu śmieszną internetową przeróbką. To jest coś więcej. Tak czy nie? <laughs>
No, tak piszą w komentarzach, że to jest już chyba sztuka.
Mhm.
Ale tak, faktycznie większość naszej twórczości opiera się na tym, że zmieniamy kontekst nagrania przez zmianę muzyki, dodanie czegoś czy przemontowanie.
Tak, my tylko odkrywamy to, co już odkryte, więc nic nie odkrywamy nowego, po prostu wynajdujemy mniej więcej te dwa nagrania, jak jakieś pierwiastki, które istniały i bardzo chciały od nas, żebyśmy je połączyli ze sobą.
Mhm.
Więc chyba to bardzo miło, że tak to jest odbierane i to sama przyjemność.
Bo to, co jest w tym bardzo ciekawe, to to, że sam materiał źródłowy, czy ten oryginalny film, on nie jest w jakiś sposób mocno edytowany. On jest puszczony i do tego jest dołożona inna muzyka. Tam dzieją się jakieś delikatne rzeczy na montażu, ale to nie jest jakiś bardzo inwazyjny montaż. Ten film się nie zmienia jakoś niesamowicie.
Tak. No mamy szacunek do wszystkich materiałów, z których korzystamy. Staramy się po prostu zrobić to jak najlepsze połączenie, że tak powiem, ale jakby każdy materiał, który jest przez nas brany, no to z należytym szacunkiem zawsze staramy się go jakby jak najbliżej źródłowego materiału przedstawić w tym innym kontekście.
To jak wyszukujecie te materiały źródłowe? Bo <laughs> no, śmiało można powiedzieć, że to jest właśnie ten koniec internetu. <laughs>
No to tutaj trzeba pytać Morświna jakby o to.
Czyli Morświn jest tutaj diggerem Morświnie.
No to jest tak, jest taka strona YouTube, tam jest bardzo dużo filmów.
Mhm.
Nie wiem, czy państwo wiedzą, ale no pewnie parę milionów, miliardów.
Miliardów może. Mhm.
I tam można bardzo często wpisywać jakieś takie słowa w wyszukiwarkę, na przykład festyn.
Mhm.
I jest cała masa różnych fajnych festynów. Znaczy te festyny wszystkie trzeba obejrzeć oczywiście, od deski do deski. I to zajmuje bardzo dużo czasu, ale no takie są metody. Są też metody trochę bardziej analogowe.
typu kasety VHS, które sobie zgrywamy przez magnetowid. I tutaj właśnie też chcieliśmy zaapelować, jeżeli ktoś ma działający magnetowid na odsprzedaż, to bardzo chętnie byśmy odkupili, bo nam się popsuł.
Nam się popsuł. A w internecie nie wiadomo, co się trafi, bo piszą, że sprawny, a potem się okazuje, że szrot.
Skamerzy, skamerzy.
Tak, a potem się idzie z naprawą, żeby ktoś naprawił i jak się już znajdzie osobę, która myśli się, że się tym zajmuje, to się okazuje, że się tym nie zajmuje i nas wyzywa, że Niemcy wyrzucają coś na śmietnik, my to potem zwozimy tutaj i zawracamy im głowy, więc...
No może być jeszcze japoński sprzęt ewentualnie.
No też.
<laughs> A jak obecnie właśnie się zgrywa kasetę VHS do jakiegoś takiego formatu cyfrowego? Bo to jest skomplikowane, nie?
Nie, no to jest tak, że się kupuje tak zwany graber i to jest taki mały przedmiot z kabelkami.
Mhm.
No tam jest S-wideo i cinche, kolor, dźwięk, stereo. No i to się podpina pod magnetowid i się puszcza i zwykle jest oprogramowanie, które pozwala to skapczerować.
Ale na płytach CD, więc mało kto ma teraz odtwarzacze CD w komputerach, więc jest często i gęsto dużo problemów akurat z tym.
Mhm. Czyli to się zgrywa z kasety na płytę, tak? Czy ja coś źle zrozumiałem?
Znaczy <laughs> sterowniki do
Sterowniki.
Tak, i programy.
graberów to są bardzo antyczne rzeczy.
Ale zgrywa się na komputer.
Mhm. I zgrywa się jeden do jednego. Może nie trudne, ale czasochłonne.
Tak.
Okej.
Tak, no i przy okazji się ogląda całość znowu.
<laughs> No to wtedy znacie już materiał źródłowy, wiecie, nad czym będziecie pracować.
Tak, tak.
A dużo jest na waszym kanale, bo na waszym kanale łącznie jest ponad 100 filmów już. Dużo jest filmów, które w oryginale były zgrane z VHS-ów?
Kilka, wydaje mi się.
Kilka tylko, okej.
W większości to są internetowe jednak dzieła.
Mhm. No dobrze, bardzo mnie to ciekawi, w jakich filmach widzicie potencjał? Albo jak ten pomysł się rodzi, żeby połączyć to z jakąś nieoczywistą muzyką, albo myślicie sobie o jakimś konkretnym gatunku. Jak wygląda ten wasz proces tworzenia tych filmów później, które trafiają na kanał? No właśnie, Morświn może. Tutaj Digger.
No to wygląda w ten sposób, że żyjemy w sumie w Polsce i bardzo ta Polska jest dla nas inspirująca. I właśnie często widzimy, że ludzie jakoś nie doceniają może tego. My trochę zmieniamy te konteksty w ten sposób, żeby coś zobaczyć innego w tym wszystkim, co może komuś się wydawać, że jest, więc my to zmieniamy tak, że potem sami nie wiemy, o co w tym chodzi. Potem pojawia się jakiś pomysł, że już chyba wiemy, o co chodzi. Potem trzeba wymyślić tytuł.
który też pasuje jakby do tego, co udało nam się zrobić, ale to różnie to wychodzi, bo często te procesy jakby uciekają w zupełnie różne strony, że tak powiem. Więc to trzeba potem wszystko i tak jakby złożyć, zastanowić się, usiąść i pomyśleć i tak to wychodzi.
No
A ty, tak?
Nawet nie wiem, czy odpowiedziałem dobrze na pytanie, bo...
Trochę tak, trochę nie.
tak.
A, dobrze, to może właśnie...
A, to ja może konkretniej.
To właśnie, bo ty pamiętasz.
To znaczy, no, jak ma się <laughs> wideo, no to tam się dzieją rzeczy. To powiedzmy jakieś tam inscenizacja się odbywa. No i my traktujemy ten materiał po prostu jako materiał filmowy, treściowy. Łączymy te treści ze sobą i no cóż, taniec jest piękny. To zawsze pod muzykę super się siada i można...
No dobre odkrycie, tak.
Tak, to jest ciekawe, że taniec z muzyką się dobrze łączą.
<laughs> Trafne spostrzeżenie, dziękujemy.
Tak. Ale no takie, powiedziałbym, etnograficzne obserwacje, że coś jest dziwnego, coś jest takiego niecodziennego albo właśnie bardzo codziennego, przez co no, często po prostu zdarzenia, które znajdujemy, są tak donośne, że trzeba je pokazać.
Mhm. Ale to, co Morświn powiedział o tym, że trochę ta polska twórczość, te <laughs> polskie nagrania są niedocenione. Czy można powiedzieć o waszym kanale, że on ma zabarwienie patriotyczno-kulturalne? W jakiś sposób promujecie nasz kraj w internecie?
No, czy patriotycznie? No powiedział, czy promujemy, czy robimy antypromocję?
I czy promujemy, to...
No, ja bym raczej mówił, że to jest etnograficzne studium
Nie no, jaka antypromocja? <laughs> Nie.
Mhm.
niż patriotyczne.
Bo ja to rozumiem, o czym mówicie, bo bardzo dużo jest takiego tego zachłyśnięcia się Zachodem cały czas i w tych treściach, i w sposobie, jak coś się nagrywa, a coś jak jest takie w 100% polskie, no to bardzo często jest to albo obśmiewane zupełnie, albo w jakiś sposób pomijane też. Natomiast wy, dodając tę muzykę, nadajecie, tak jak już powiedzieliśmy, zupełnie inny kontekst, prawda?
Tak, i wyszukujemy, raczej też staramy się wyszukać coś, co jest może nieznane jakby szerszej publiczności. Często też natykamy się przy okazji na dzieła, które już są kompletne, więc nie możemy ich zmieniać, nie mamy serca. Zresztą to by było bez sensu po prostu, więc nawet myśleliśmy, w jaki sposób też podzielić się z ludźmi takimi odkryciami z tej naszej całej szuflady, nie wiem ilu playlist na YouTubie.
O, no.
Odkryty
Morświn ma tysiące polubionych filmów.
maksymalnie 5000 się mieści na playliście jednej filmów.
Mhm.
A ile masz playlist?
Playlist. No 6 na razie.
6 i wszystkie są zapełnione.
Tak, ale to muzyka, te filmy właśnie do demontaży i wszystko inne praktycznie.
Jak się w tych playlistach odnajdujesz, jak one są tak bardzo rozbudowane? Musisz wyszukiwać, bo ja też mam kilka playlist i tam powyżej kilkuset już ja mam z tym problem, już tworzę nowe, bo tam nie odnajdę tego.
Tak. Ja wzrokowo trochę pamiętam rzeczy, gdzie co jest.
Mhm.
Więc jak jadę gdzieś przez te tysiące rzeczy, jak widzę miniaturkę, jakiegoś filmu, to już sobie kojarzę, a dobra, czyli za 100 filmów będzie ten, którego szukam. Ale potem i tak znajduję po drodze takie filmy, które no na przykład właśnie sobie ostatnio coś tam przeglądałem i tu jesteśmy fanami też twórczości LSO, więc tam na przykład trochę jakby zbłądziłem, więc potem pół dnia siedziałem i oglądałem te wszystkie klipy, bo ich jest nie na pół dnia, tylko więcej, na tydzień może.
Mhm. I znacie teksty na pamięć?
Niektóre.
A, no właśnie.
Do cięcia kręcę bejce, a
Niektórzy.
CBC, a wariaci chcą więcej, otworzę ci serce.
wariaci chcą więcej.
No dobrze, ale do LSO może jeszcze dojdziemy. No, wasz najpopularniejszy film, czyli Alberto Balsam, Aphex Twin, Urodziny Mietka <laughs> Edition. Jak powstała ta produkcja?
A to w prosty sposób. Znaczy to też jest tylko, tak jak powiedzieliśmy, my to tylko złożyliśmy do kupy, a tymi twórcami wspaniałymi, którzy właśnie za domniemaną zgodą jakby użyczyli nam <laughs> materiałów, no to Aphex Twin i imprezy Elbląg oczywiście, wspaniałe. No i to po prostu w ten sposób się wydarzyło, że zobaczyliśmy ten film Urodziny Mietka, podłożyliśmy Aphex Twina i po prostu jakby niebiosa nam to dały z góry, zrzuciły nam to.
Wszystko się zgadzało, wszystko.
Wszystko się zgadzało, tam nie ma nic jakby, więc tylko wystarczyło w odpowiednim momencie zacząć i skończyć i tyle. A oni całą resztę zrobili tak naprawdę już za nas.
Dobrze, ten film bez Aphex Twina jest spektakularny, natomiast ten Aphex Twin musiał gdzieś w <laughs> waszej głowie się pojawić. W jakim momencie? Zobaczyliście, jak on tam tańczy bez koszulki od razu? Aphex Twin.
To Aphex Twin to akurat siedzi nam w głowach w sumie, przynajmniej mi często, gęsto, tak samo, no nie wiem, Boards of Canada. No są takie rzeczy, które jakoś tam trochę taką mają, te niektóre szczególnie kompozycje, jakąś taką nutkę nostalgii i jakby tutaj też troszeczkę ją wyczuwałem, więc tak staram się i staramy się razem jakby właśnie połączyć coś, co teoretycznie dziwnie jest połączyć, ale to połączenie w sumie jakoś wychodzi. I nawet jeżeli sami się trochę czy uśmiechniemy, czy pośmiejemy z tego, to wychodzi. Więc nawet się nie spodziewaliśmy, że w ogóle do kogokolwiek trafi ten film, bo ten kanał powstał i tak na początku po to, żebym mógł koledze wysłać film, a kolega mógł mi wysłać film i żebyśmy powiedzieli, ale fajny film zrobiłeś i dziękuję bardzo, do widzenia.
No dobrze, ale Aphex Twin Urodziny Mietka version to ponad 300 tysięcy wyświetleń, czyli zrobiliście virala.
Tak.
I z jakimi komentarzami tam się spotkaliście ze strony internautów?
O, to bym musiał przeczytać, bo to jest poezja. <laughs> Nawet mam przygotowane.
O, i to nie było ustalone, to nie było ustawione. To słuchamy komentarzy.
No, tylko telefon nie rozpoznaje mi twarzy. Ciekawe czemu.
A, bo jesteś w kosmicznych okularkach.
Być zawieszonym w zerowym stanie teoriopoznawczym. Być płynem. 954 polubienia. Directed by David Lynch. Niewymuszone piękno.
Wiedza, że ten filmik istnieje, pozwala osiągnąć mi wyższy spokój i wewnętrzną równowagę pośród burzy codziennego życia. Dziękuję ci za te słowa. Zawarłeś w nich dokładnie to, co... A to, że piękno i łzy w oczach mam. Kocham i dziękuję ci raz jeszcze. To jest fajne, że ludzie jeszcze wchodzą w interakcję w tych komentarzach.
Mhm.
To jest świetne, prześcigują się.
No tak, i też oglądając filmy na waszym kanale, mam wrażenie, że to jest taki internet trochę jeszcze w starym stylu. Jak pojawiały się jakieś pierwsze filmiki, później jakaś taka przeróbka, jak nie było w internecie jeszcze tych wszystkich praw autorskich, nie było monetyzacji, jeszcze nie było tych kampanii, reklam, tylko po prostu coś się, o internet i coś wrzucało się do internetu, albo ściągało się coś z internetu i wtedy, znaczy nie mówię, że teraz jest mało kreatywnie, ale wtedy ten internet był takim jeszcze dzikim zachodem, mam wrażenie, i u was coś podobnego można znaleźć na kanale.
To super. Fajnie, że tak to jest też odbierane, bo my po prostu też się wychowaliśmy w tamtych czasach, <clears throat> kiedy ten internet dopiero raczkował w Polsce. Te wszystkie klasyki i tak dalej cały czas są w naszych sercach. Serwisy nawet typu Wrzuta pamiętamy bardzo dobrze. I inne jakieś, których już dawno nie ma. No MySpace to akurat trochę mniej używaliśmy, ale cały czas na szczęście ten YouTube, właśnie ta strona, o której wspominałem, ona ma cały czas w sobie właśnie dużo takich starych, wspaniałych, nieodkrytych diamentów, gdzie można po prostu się zanurzyć, już nigdy stamtąd nie wyjść i zgrywać to wszystko na płyty CD i na inne rzeczy, których potem i tak nie będzie można odtworzyć.
Historia zatoczyła koło, bo ja jeszcze pamiętam czasy przed YouTube'em, kiedy śmieszne filmiki zgrywało się właśnie na płytę i tam śmieszne <laughs> filmiki, to był tam między innymi ten koleś z Nunchako, który się wywraca.
Tak.
Jeszcze same początki, jeszcze śmieszne jakieś same MP3 na przykład z jakimiś tam śmiesznymi nagraniami.
A, tak, tak.
No, ale w internecie można znaleźć te rzeczy z samego początku internetu, chociaż, tak jak powiedzieliście, współcześnie też jest dużo wrzucanego kontentu z potencjałem, prawda?
Oj, bardzo dużo, tak.
Mhm.
Bardzo dużo tego jest. Często właśnie te filmy, które od razu się na przykład stają wiralami, to my trochę też je omijamy. Celowo w sumie, bo niech się tam wszyscy powiedzmy wyszaleją na tych filmach, sobie pooglądają i tak dalej, a potem my może kiedyś wrócimy z tym filmem do ludzi i sobie coś innego będą mogli pomyśleć na ten temat. No i tak właśnie to działa trochę, no, że dużo jest nowego, ale bardzo dużo jest po prostu wszystkiego naraz, więc naprawdę trzeba sobie znaleźć takie dni, kiedy dobrze, to zrobię taki dzień, gdzie będę to wszystko nadrabiał. No i potem człowiek bywa głupszy następnego dnia, ale bogatszy w pewien
Bogatszy.
Mhm.
sposób.
A siedzieliście kiedyś na 4chanie? Na B?
Niespecjalnie.
Zdarzało się, ale to tak no, od czasu do czasu, aż do pierwszego dziwnego obrazka.
Mhm. <laughs> Okej. A w Darknecie coś sprawdzaliście?
A nie, to tam
Zaglądaliście tam? Nie?
Nie, nie, nie.
Czyli grzecznymi jesteście internautami, tylko przeróbki.
nie wolno. Tak, tak. Na powierzchni.
Tak, <laughs> dobra. A co waszym zdaniem ma potencjał do wykorzystania, do jakiejś przeróbki? Bo znalezienie zabawnego filmu, żeby to później połączyć jeszcze z jakąś nieoczywistą muzyką, no jak sobie oglądam te produkcje, te połączenia są tak niesztampowe, że wydaje mi się, że te skojarzenia, one wcale nie są takie łatwe. Czy wam to szybko przychodzi, czy jednak to rozkminiacie i burzujecie sobie?
<clears throat> No bywa tak, że nie wiemy, jaką muzykę podłożyć. Są też takie filmy, bo to nie tylko takie robimy, że podkładamy muzykę. Są, na przykład robiliśmy konkurs lepienia pierogów w mordzie. W mordzie pisane wielką literą jako miejscowość.
Mhm.
I to nawet taki youtuber próbował tak samo przerobić, no i mu nie wyszło, więc jednak wydaje mi się, że mamy już takie wyczucie i takiego skilla, że nie wiem, jakimi kanałami <laughs> neuronowymi to się odbywa, ale nie wiem, jakoś tak zaskakuje.
Tak.
Mhm. Bo z tymi pierogami myk, powiedzmy naszym słuchaczkom i słuchaczom, myk polegał na tym, że ten filmik był puszczony od tyłu i to był jakiś tam na festynie czy na jakichś dożynkach konkurs w jedzeniu pierogów.
Tak.
No i cała zabawa <laughs> polegała na tym, że było to puszczone od tyłu.
Ale dźwięk do przodu.
<laughs> No i właśnie demontaże, stąd nazwa. Dobrze. I jak tworzycie te filmy i poszukujecie różnych inspiracji, to jakieś inne kanały też wam są pomocne w poszukiwaniu takich rzeczy? Mówię o jakimś zagranicznym, anglojęzycznym internecie.
No. No, z zagranicy to dosyć mało bierzemy.
Mhm.
Powiedziałbym, że bardzo, bardzo mało. W ogóle tak innymi twórcami, którzy robią przeróbki, za bardzo się nie inspirujemy.
Mhm.
Raczej inspirujemy się ludźmi, którzy tworzą materiały, z których robimy demontaże.
Mhm.
Nie wiem, czy wymieniać.
Jakieś kanały? No,
No Imprezy Elbląg już padły.
No tak.
wspomniane.
Ale też nie można za często, bo tam jest kopalnia tego wszystkiego, no ale to już raz odkryliśmy coś ciekawego, to też nie chcemy iść na łatwiznę.
Mhm. Mhm.
No tak.
Ale są różne persony cały czas do wyszukiwania, ale właśnie tak jak tutaj Pół człowiek, pół glut wspomniał, to no raczej to wszystko w nas trochę siedzi po prostu i to są takie, tak jak ten kanał powstał tylko po to w sumie, żebym mógł koledze wysłać filmik i on powiedział, że właśnie jest super śmieszny albo nie jest śmieszny tak bardzo jak poprzedni i to samo w drugą stronę.
Mhm.
I właśnie to po to powstało i to przy okazji, jak teraz trochę więcej to ludzi ogląda, to też jest super.
Też wydaje mi się, że to jest dosyć ciekawe, jak zobaczycie jakiś film, który ma potencjał, oglądacie sobie, fajne ujęcia, to później myślicie od razu o jakiejś muzyce, którą można byłoby podłożyć, czy bardziej myślicie o tym, jaki chcielibyście charakter albo jaki wydźwięk chcielibyście nadać temu swojemu nowemu dziełu?
No, myślę, że czasami wychodzimy od tytułu, że coś jest, powinno być takie, ale no bardziej klimatem, że coś nostalgicznego albo bardziej wesoło, ale no te muzyczne wycieczki są takie, powiedziałbym, na podstawie gustu po prostu, co nam się podoba, co dobrze brzmi, co pasuje.
Mhm.
Ale kurczę, strasznie trudne pytania, bo to tak trzeba sięgnąć do środka i coś znaleźć tam.
No tak, to jak to odwrócić?
<laughs> W internecie jest prościej znaleźć rzeczy niż w środku siebie.
Tak.
To może powrócimy do konkretnych filmów i powiecie kilka słów, jak one powstawały. Jeden z ostatnich, <laughs> który skradł moje serce, czyli bardzo szybkie wczasy last minute. Jak ten filmik powstawał, gdzie go znaleźliście i co z nim zrobiliście?
No to on został odnaleziony na YouTubie, jak większość innych filmików. No,
Chyba w czasy był wyszukiwanie.
w czasy w Egipcie.
No.
To już konkretnie właśnie, bo bardzo nas interesował ten temat. No i znaleźliśmy taki wspaniały właśnie pokaz zdjęciowy. To też on jest po prostu trochę przyspieszony i jest tam troszeczkę takiego efektu typu data mosh wrzucone, tak powiedzmy szczypta tego wszystkiego, żeby nie zaburzyć oryginalnego smaku. No jest po prostu przyspieszony, no bo to bardzo szybkie wczasy. Nie ma co się oszczędzać, też są często też szybsze czasy, tańsze i łatwiej dostępne, więc my trochę jeszcze je przyspieszyliśmy, żeby szybciej wracali do Polski już z tego Egiptu, bo tu na nich czekaliśmy wszyscy.
Ale te animacje i te fonty, które tam się pojawiają, to one były w oryginale.
Tak.
Piękne, piękne. Dmuchanie kościoła twoich snów. Skąd jest ten filmik, co z nim zrobiliście?
Był artykuł chyba gdzieś kiedyś o dmuchanym kościele w Kołobrzegu, który miał pojechać na Kamczatkę, bo tam był problem z wybudowaniem kościoła, więc lokalny proboszcz, jakby ten z Kamczatki, dogadał się z producentem zamków dmuchanych, no i tak to zostało zrobione, ale to po prostu gdzieś było z tyłu pamięci, że było coś takiego i jest to dosyć abstrakcyjny widok.
Ale bardzo duchowe przeżycie.
No i świetny podkład. Co jest w tym podkładzie?
Oneohtrix Point Never.
Zastanawiam się, czy gdzieś w komentarzach albo czy sami o tym myśleliście, że ktoś może poczuć się urażony waszymi przeróbkami, że w jakiś sposób trochę z kogoś się naśmiewacie, albo jest to delikatnie podszyte klasizmem.
No mamy nadzieję, że to nie ma takiego odbioru, bo my nawet nie myślimy w ten sposób, żeby kogoś obśmiać, czy wyśmiewać, czy... No my naprawdę się inspirujemy tymi rzeczami, które my oglądamy, które tam rzucamy, to naprawdę z całego serca się nimi inspirujemy i z całego serca dbamy o to jak najlepiej, żeby było to zachowane tak, jakie jest.
Mhm.
Może przerobione właśnie, żeby może odnowić, trochę odświeżyć jakąś rzecz, ale tutaj w ogóle jakby nie wchodzą tego typu rzeczy w grę tak naprawdę, że chcemy kogoś ocenić.
No tak, wychodzimy z założenia, że jeżeli ktoś coś opublikował w internecie, to ma świadomość tego, że to ktoś obejrzy, ktoś oceni w jakiś sposób. Czasami to są hardkorowe rzeczy, które są na naszym kanale, ale mamy też jakieś, powiedzmy, zasady, że nie pokazujemy dzieci, nie wykorzystujemy wizerunku, no nie ośmieszamy tak, nie mamy intencji w robieniu samych filmów, żeby kogoś ośmieszyć. Raczej się pośmiać, no bo kto prawdę zabroni powiedzieć śmiejąc się.
Mhm.
Ale też może nie pośmiać właśnie, żeby te filmy też trochę były w tym innym kontekście jakby, bo tak naprawdę to wszystko, co jest w internecie tworzone i potem mieszane jakby tam w tym całym, no lepiej, żebyśmy my to przerobili niż jacyś deepfake'arze.
Mhm. Tutaj mówimy trochę o Aphex Twinie. Też jest całkiem sporo przeróbek z jakimś death metalem na waszym kanale. Widzę, że tutaj u Morświna Power Trip na koszulce.
No tak.
I zastanawiam się, jakiej muzyki wy słuchacie na co dzień, bo też jest dużo takich nastrojowych creepy rzeczy, bardzo klimatycznych, które powiedziałbym, że trochę nawet takie przerażające emocje jakieś wzbudzają, ale z drugiej strony też sobie myślę, no, że tworząc taki kanał, to trzeba słuchać chyba wszystkiego.
I tak trochę jest. No słuchamy wszystkiego. Znaczy to tego, co słuchamy, no to często używamy właśnie do filmów, chociaż tutaj pół człowiek...
No, wydaje mi się, że Morświn bardziej ciężką muzykę wybiera też. No i ogólnie no, to jest, powiedziałbym, kurator muzyczny kanału, więc no, ja mogę coś zaproponować, ale to zawsze musi przejść przez jakby wspólną akceptację.
Tak, zawsze wszystko tutaj razem oceniamy i podejmujemy decyzje, no ale tutaj akurat też pół człowieku, pół glucie nie powinieneś być taki skromny, bo też słuchasz przecież cięższej muzyki.
No tak.
Kiedyś upadłeś na podłogę, pamiętam, od ciężaru.
No przy Bonegriperze.
Tak.
Znana kapelka podbipięta na klacie.
Tak.
Znany <laughs> techniczny death metal. Co waszym zdaniem jest absolutnie nieśmieszne, a ludzie się z tego śmieją w internecie? W ostatnim czasie, czy ogólnie? Co uważacie, że jest takie passé? Nie wiem, czy mogę użyć słowa cringe'owe.
No my tak, co jest nieśmieszne, to też nie wiem, jakby co nam, jakby to ocenić w sumie, co jest śmieszne, a co nie, bo jakby wszystko teoretycznie ma ten potencjał do przerobienia, ale no nie śmieszą jakieś takie prostackie dowcipy,
Mhm.
Tak, pranki.
czy jakieś właśnie tutaj nie, jakiś ludzie, którzy tam nietolerancją się dużą wykazują, to ignorancją, tak.
Ignorancją też.
No tego jest bardzo dużo, bo teraz no, każdy ma dostęp do wszystkiego. To jest takie boomerskie gadanie, że teraz internet to tyle możliwości i tyle też zła i tak dalej. No ale naprawdę on jest tak wielki, że można po prostu omijać te wszystkie takie głupoty, które teraz współcześnie też no, dużo ich powstaje. Trochę też nie używamy za bardzo TikToka, bo trochę też nie umiemy. Tam chyba tego jest sporo, ale to też nie chciałbym oceniać, że jakby, bo każde narzędzie po prostu stwarza też możliwości do różnych wykorzystywań.
Czyli prawilnie, oldschoolowo, YouTube na komputerze, poziomo, stara szkoła.
Dobrych i złych. Tak, tak. Komputer stacjonarny.
Tak. To jest chyba najbardziej demokratyczna platforma, tak się wydaje, że to jest, no...
No ale już jak pieniążek chce, to...
No tak.
A właśnie jak jest z prawami autorskimi u was?
No my nic nie zarabiamy na tym, bo musimy się... Znaczy wszystko bierze Aphex Twin.
Okej, czyli ta jakby wpływy są jemu przekazywane, ale YouTube tego nie blokuje, czy wy musieliście w jakiś odpowiedni sposób to zaznaczyć?
Za każdym razem jest, jak rzucamy film, to na końcu jest wspomniane, że no tutaj kogoś to są prawa autorskie i tutaj, że ten człowiek czy wykonawca się zgadza na użycie jego, ale jakby te prawa są należne jemu i wszystkie honoraria, więc my nic jakby na tym
Mhm.
No tak, nie monetyzujemy tego na YouTubie.
nie monetyzujemy. Zresztą nie chcieliśmy, bo to nie o to w ogóle w tym chodziło, żeby coś zarobić.
A dostaliście powiadomienie, ile Aphex Twin dostał <laughs> za te 300 tysięcy wyświetleń?
No, jakieś 5 złotych może.
Może coś tam piątaka, tak.
Okej. Panowie, to ja na pamiątkę mogę wam tylko przybić piątkę w takim razie.
O, no to bardzo miło.
Dziękuję wam bardzo serdecznie, że wpadliście do
Dziękujemy.
No, bardzo nam miło.
naszego czwórkowego studia. Powiedzieliście trochę o swoim, no jednak tajemniczym kanale. Nie można znaleźć żadnych informacji na wasz temat. Morświn Kapuściński, pół człowiek, pół glut, Podkowiński, twórcy kanału TheMontaże. Polecam wszystkim bardzo serdecznie. Chyba teraz tego srebrnego guzika wam tylko życzyć pozostaje, prawda?
No to jest.
No, to powiesimy se na ścianie, no.
<laughs> Dziękuję wam bardzo serdecznie.
Jak będzie. Jak nie, to nie.